Cześć, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Marcin, troszkę rozczochrany, bo chodziłem w czopce, także przepraszam wszystkich za brak estetyki. E, ale mimo to nagrywam dzisiaj, myślę, że fajny film. Jest z nami klient, który chce być na filmie.
Cześć.
Cześć, siemanko. Ja jestem Marcin, Michał.
Michał.
E, I Michał przyjechał do nas samochodem marki Ford. Całkiem zacny Ford, ponieważ jest to S-Max, czyli ta klasa premium Forda. Auto siedmioosobowe, dość pożądane na polskim rynku, myślę, i nie tylko. Prawda, Michał?
Tak, tak mi się przynajmniej wydaje.
Jak się, jak się jeździ S-Maxem? Fajnie?
Fajnie się jedzie, tylko za słaby.
Słabe, nie?
No.
E, dobra, i ogólnie tak, jak już widzicie, auto jest pospinane na, już do hamowni. Może wam teraz takiego małego rolling shota puszczę z autka, jak wygląda. Pogodę ma... Pogodę mamy jaką mamy, także auto jest po prostu trochę zaśnieżone, ale myślę, że nie będzie wam to przeszkadzać. Chodzi tutaj głównie o przyrosty hamowniane, że tak to określę. Także auto mamy już zmierzone. Jest zmierzona moc seryjna. Mamy sto osiemdziesiąt osiem koni i czterysta siedemnaście niutonometrów. Temperaturę pomiaru mamy dobrą, mamy dziewięć stopni, także jest ok. Jest mały ubytek mocy i momentu, bo jak dobrze pamiętam, ma być tutaj czterysta dwadzieścia niutonometrów, ale to jeszcze zweryfikuję, żeby was nie wprowadzać w błąd. Mocy natomiast brakuje nam tutaj dwanaście koni, ale z mojego małego doświadczenia po przerobieniu kilkudziesięciu, jak nie więcej sztuk, mogę powiedzieć, że osiemdziesiąt procent tych silników tak wychodzi, mało który wychodzi idealnie dwieście koni, praktycznie żaden nie wychodzi powyżej dwieście koni, także ubytek jest, ale jest w normie jak najbardziej. E, tak jak mówiłem, auto ma zmierzoną moc seryjną, jest zrobiona diagnostyka, także Michał, diagnostycznie auto moim zdaniem jest e, sprawne, nie ma żadnych błędów w sterowniku silnika. Turbo, e, wtryski, D P F, podzespoły silnika, które odpowiadają za moc, moim zdaniem są też sprawne. W logach wartości zadane i zmierzone są, się pokrywają w miarę.
Mhm.
Czyli można powiedzieć, że auto jest ok. E, co też widać potem, że moment buduje fajnie z dołu, turbina pracuje tak jak powinna i mamy właśnie moment obrotowy, który jest tym ważniejszym tutaj elementem na tym wykresie, moim zdaniem, e, w okolicach tych czterystu dwudziestu niutonometrów.
Michał w ogóle przyjechał do nas z Niemiec. E N, to jest jakie to jest miejscowość?
Ennepetal.
N P T.
To jest między Düsseldorfem a Dortmundem, dokładnie to jest Gevelsberg, ale tam nie będę tłumaczył, bo wiadomo.
No oczywiście, oczywiście, oczywiście.
<laughs>
Ale mówię, że jest, mieszkasz blisko tego, e, toru, nie? Nürburgring.
No nie, całe sto czterdzieści kilometrów od Nürburgringu.
Aha, okej.
Także
W ogóle jest plan, żeby się z Michałem spotkać na torze e, tym zielonym czymś, jak już to, e, jak już to poskładamy. Może w przyszłym roku pojedziemy na Nürburgring. Nie obiecuję, ale myślę, że tak się, tak się właśnie stanie.
weźmiemy parę samochodów, nie?
No, weźmiemy parę aut. Michał buduje Fiata Punto jeden cztery turbo, także, także też myślę ciekawy temat. E, no i, i co? No i zobaczymy, nie? Jak to nam będzie wyglądać. E, także auto jest pomierzone. E, wracając do tematu S-Maxa, auto jest zmierzone. Ja teraz sobie szczytam softa. Sterownik jaki tu powinien być. To jest... Jaki to jest sterownik? E D C siedemnaście tu będzie na pewno. Ta wyższa wersja, bo jeszcze były wersje S-Maxów sto siedemdziesiąt koni. One też są na E D C siedemnaście, tylko tu jest wyższe rozszerzenie już tej E D C siedemnaście. E, ogólnie sterownik fajny w edycji, dość prosty. Mam nadzieję, że e, to zdanie dalej będzie prawdziwe po zapisie tego auta w zapisie. E, także co? Czytamy sobie softa, ja lecę do biura przeklikać, e, wgrywamy, oczywiście wgrywamy tyle razy, aż wystroimy auto, później pojedziemy się z Michałem przejechać. <laughs>
Zobaczymy uśmiech na twarzy, nie?
Mam nadzieję, że zobaczymy uśmiech na twarzy Michała, czy też wy zobaczycie.
<laughs>
E, także dobra, ja już nie gadam, czytam softa, idę klikać i za chwilę się widzimy, jak będziemy mierzyć sobie już auto e, w trakcie modyfikacji, powiedzmy.
A few moments later.
Można coś oświecić jakoś, kurwa, coś tu, ten? Moi drodzy, więc tak, soft jest zapisany, pierwsza wersja właściwie softu. Um, dogrzewam teraz silnik, bo jest zimny jeszcze i za chwilę będziemy robić pomiar. Połączymy się tu ze sterownikiem silnika.
Żeby w trakcie pomiaru właśnie zrobić logi. Ogólnie zimno dzisiaj jest, kurczę, strasznie. Minus trzy stopnie w listopadzie. Śnieg w listopadzie. Też takie rzadkie tematy trochę. Dobra, mierzymy S-Maxa. Piąty bieg. Zejdziemy mu na tysiąc dwieście pięćdziesiąt jeden obrotów. I jedziemy pomiar. Ok. Mamy teraz okolice stu dziewięćdziesięciu koni na kole. Wcześniej było sto sześćdziesiąt z groszem koni na kole. Także na pewno jest różnica. Zobaczymy, ile mamy na silniku, jak się nam wóz właśnie dohamuje. Auto mierzymy, przypomnę, na hamowni, e, hamowni podwoziowej inercyjnej na jedną oś. Ale w przyszłym roku będzie hamownia cztery na cztery e, ze synchronizacją rolek, także będziemy mogli mierzyć wszystkie autka już bez tych e, dziwnych znaczków od A B S-u i tak dalej, e, ponieważ auto będzie myślało, że jest po prostu na drodze, co jest fajne. Także nie mogę się doczekać już, kiedy będzie ta hamownia zamontowana. S-Max się dohamowuje. Seria nie była za bogata, dlatego też rekordów świata tu nie pobijemy, jeśli chodzi o moc, ale, ale myślę, że będzie duża różnica dla klienta, odczuwalna, co jest najważniejsze. Nie jeździmy wykresami, tylko jeździmy samochodem po modyfikacji. Już patrzymy, ile wyszło na pierwszy strzał. Na pierwszy strzał mamy, tak, mamy dwieście trzynaście koni i pięćset szesnaście newtonometrów. E, dlatego zrobimy, myślę, jeszcze korektę. Ja tu widzę w logach, że co nieco można dołożyć. No i zobaczymy, ile wyjdzie już po korekcie. E, mordeczki, więc tak, po drugiej, po drugiej korekcie udało się uzyskać to, co chcemy mieć. Ogólnie limiter E G T jest ustawiony na dziewięćset stopni, nie chciałbym go już podwyższać. A żeby tutaj zrobić większą moc, na pewno byłoby trzeba podnieść ten limiter właśnie. A ma to być auto rodzinne i bezpieczna modyfikacja, także myślę, że zostaniemy na wartości takiej, jaka się Wam tutaj teraz pokazuje. Czyli mamy dwieście dziewiętnaście, myślę, że możemy sobie śmiało to do dwustu dwudziestu koni zaokrąglić. A co najważniejsze, mamy dużo momentu, mamy ponad pięćset newtonometrów momentu, mamy pięćset dwadzieścia pięć newta, także mamy przyrost o ponad sto newta w tym zakresie użytkowym, w tym, za-, w tym użytkowym zakresie obrotowym, przepraszam. Także Zaraz się przejedziemy z Michałem. Michał, przejedziemy się, nie?
No tak, naturalnie.
No, Michał ma trochę czasu, ja też dzisiaj, także spoko. Jest zimno, także ja odpinam auto, siadamy do S-Maxika zagrzanego już fajnie i pojedziemy sobie z Michałem potestować wóz, zobaczymy, jak to na drodze jedzie i przede wszystkim co powie Michał, bo to on jest tutaj najbardziej doświadczony w tym temacie i myślę, że może się wypowiedzieć. Także odpinamy wóz, jedziemy na drogę. Nie? No od dołu teraz moment będzie dobry, bo masz, wiesz, o sto newta ponad przyrostu momentu, nie?
Zestaw haków.
W zakresie od tysiąc osiemset, no może nie od tysiąc osiemset, ale od dwa tysiące dwieście już jest bomba, nie? Wchodzi i trzyma ten moment pod trzy tysiące.
I to się w dieslu liczy.
Yy.
<laughs>
Także no ten właśnie zakres obrotowy, jakiego używa się w mieście zazwyczaj.
Nie no wiadomo, tam trochę tej więcej mocy na trasie, to, to też fajnie, bo jak go załaduję całą rodziną, no to będzie odczuwalne.
No pewnie.
Brudny jest, nie prezentuje się, bo tak to ma ten kameleon lakier, nie?
No. Taka pogoda jest, nie? Ale kolor widać, że ciekawy, taki, taki pastelowy to jest trochę, nie?
On się robi w taki ciemnofioletowy i niebieski, w zależności od słońca jak pada.
Aha, bo się nazywa kameleon faktycznie, tak? Ten kolor, czy to jest tak?
Yy, nie pamiętam, on się dokładnie nazywa, no ale można go tak zaliczyć do barwy kameleona, nie?
Okej, bo zmienia sobie barwę względem ostrości światła.
No widać, widać, no.
A jeszcze nie mówiłem, to jest skrzynia, jest manualna. Są też w automatach, S-Maxy. Ale zauważyłem, że bardzo popularny zabieg to jest, jak już padnie ten automat, bo to jest zazwyczaj ten... Jak się te skrzynie nazywają?
Nie pamiętam, ale to jest strzał w kolano.
To jest strzał w kolano, kurwa, wyleciało mi to z głowy.
<laughs> No.
Shift coś?
Shift coś, no, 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 no.
Power shift.
Power shift.
Kurczę, jak mogłem to zapomnieć? Power shift, no to power shift lubią się zepsuć i później klienci zakładają sobie e, normalne skrzynie manualne. Jest nawet dużo wyspecjalizowanych firm, które to robią i obsługują tylko S-Maxy na przykład i Galaxy.
Lewo, prawo?
Już to jest w prawo, myślę lepiej.
No tak.
To już czuć.
Tak?
No, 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 no.
No, no, no to z pierwszego buta to jest pięćset niuta, nie?
Od razu, od razu. No.
E, ale co chciałem jeszcze powiedzieć, tu masz tak zrobione, że pedał gazu właściwie on działa do pięćdziesięciu procent ściśnięcia, tak jak oryginał.
Mhm.
Także tu, żeby ta mapa działała, żeby te wyższe dawki były podawane z mapy i doładowanie wyższe turbiny, no to trzeba już, wiesz, głębiej wcisnąć pedał gazu, nie?
To musi być podłoga, no, no.
Podłoga to też chodzi o ekonomię, żeby była zachowana, nie? Tu sobie w prawo może spróbuj śmignąć, kawałeczek i wracamy.
Nie no, lepiej uważać, bo te polskie przepisy teraz na drodze to...
No, mandaty drogie.
<laughs> Tak, to jest to. To mi się podoba, no.
Teraz też waży swoje, nie? Ile waży S-Max?
No, nie, niecałe dwie tony, tysiąc osiemset coś będzie.
A załadujesz siedem ludzi, to masz prawie trzy tony.
No, z bagażami.
Większy chłopa z bagażami, nie? No i też powinien wstawać, a tak jakby lepiej, nie? Masz tysiąc osiemset.
Zostawię na czwórce. No, jest różnica.
No i już idzie, nie? dwa tysiące, nie?
Jest różnica kolosalna.
No, zrobisz trasę na, na Deutschland, nie?
Tak.
Wuppertal, pozdrawiamy.
Z uśmiechem, z uśmiechem na twarzy prawdopodobnie. <laughs>
<laughs> Super, pojeździ, potestuj. Ja Tobie, Michał, dziękuję. Moi widzowie też pewnie Ci dziękują za to, że udostępniłeś siebie i przede wszystkim, znaczy nie przede wszystkim siebie i swoje auto, że udostępniłeś do filmu.
No.
Eee, no i tyle. Wam dziękuję za oglądanie, za oglądanie. Jeśli się podobało, klikajcie lajka. Jeśli nie subujecie, to subskrypcję sobie kliknijcie. I myślę, że widzimy się przy kolejnej realizacji. Pioneczka.
Ja osobiście polecam jak najbardziej. Do zobaczenia.
Hej.